Welcome to Grayson's Holistic Anatomy with me, Dr.
Witam w holistycznej anatomii Graysona ze mną, doktorem Graysonem Dartem.
Grayson Dart. It is pretty well agreed upon that a clean body functions and is healthier than a toxic body.
Jest dość dobrze ustalone, że czyste ciało funkcjonuje i jest zdrowsze niż ciało toksyczne.
And so I want to discuss with you just a few things on how to keep our body clean as we go throughout the 21st century.
I tak chcę omówić z Wami kilka rzeczy, jak utrzymywać nasze ciało w czystości, gdy idziemy przez XXI wiek.
So one way is to decrease the exposure to toxins in our life, and we discussed that in other videos briefly.
Jednym ze sposobów jest zmniejszenie ekspozycji na toksyny w naszym życiu. I omówiliśmy to krótko w innych filmach.
But another way is to improve the elimination of those toxins.
Ale innym sposobem jest poprawa eliminacji tych toksyn.
And this occurs throughout the body in a two-step process, and I'll go through that with you right now.
Dzieje się to w całym organizmie w dwuetapowym procesie, który teraz z Tobą omówię.
So we are constantly being bombarded by chemicals and impurities through the water we drink, the food we eat, the air we breathe, and the things that are coming in contact with our skin.
Jesteśmy stale bombardowani przez chemikalia i zanieczyszczenia poprzez wodę, którą pijemy, jedzenie, które jemy, powietrze, którym oddychamy i rzeczy, które mają kontakt z naszą skórą.
And so as these toxins enter into our body, they circulate throughout our circulation, and the liver is the main organ that conjugates these toxins and gets them prepared to be eliminated throughout the body.
I tak jak te toksyny dostają się do naszego ciała, krążą w całym naszym obiegu i wątroba jest głównym organem, który sprzęga te toksyny i przygotowuje je do eliminacji w całym organizmie.
And the way that our body eliminates them is through our sweat, through our lungs.
A w sposób, w jaki nasze ciało je eliminuje, jest to poprzez pot, poprzez płuca, wydychamy je od czasu do czasu, również poprzez nasze nerki w moczu, ale głównie poprzez nasz stolec w jelicie grubym.
We breathe them out occasionally, also through our kidneys and the urine, but mainly through our stool in the large intestine. Now, if this process of detoxification and elimination doesn't occur in a proper way, a lot of those toxins settle in our tissues.
Teraz, jeśli ten proces detoksykacji i eliminacji nie zachodzi w prawidłowy sposób, wiele z tych toksyn osiedla się w naszych tkankach.
They might get stored in our fat cells, our liver, our bone marrow.
Mogą one zostać zmagazynowane w naszych komórkach tłuszczowych, naszej wątrobie, naszym szpiku kostnym.
Sometimes our water-soluble toxins will get stored in our joints and other tissues.
Czasami nasze toksyny rozpuszczalne w wodzie będą przechowywane w naszych stawach i innych tkankach.
And this can cause problems and dysfunction and disease in our lives.
A to może powodować problemy, dysfunkcje i choroby w naszym życiu.
And so in order to improve this process, I want to give you just a brief tip that will help you.
I dlatego, aby usprawnić ten proces, chcę dać Ci tylko krótką wskazówkę, która Ci pomoże.
And before I do, I want to read you a quote from Dr.
A zanim to zrobię, chcę przeczytać Ci cytat z doktora Richarda Schultza.
Richard Schultz. He says that the first step in everyone's health program should be stimulating, cleaning, and toning all of the elimination organs, and the bowel is the best place to begin.
Mówi on, że pierwszym krokiem w programie zdrowotnym każdego człowieka powinno być stymulowanie, oczyszczanie i tonizowanie wszystkich organów eliminacyjnych, a jelita są najlepszym miejscem do rozpoczęcia.
So my tip for you is to increase your elimination.
Więc moja rada dla Ciebie jest taka, żebyś zwiększył swoją eliminację.
As you increase the elimination of the garbage and the toxins and the impurities in your body, you'll notice that you start to function better.
Gdy zwiększysz eliminację śmieci, toksyn i zanieczyszczeń w Twoim ciele, zauważysz, że zaczynasz lepiej funkcjonować.
Now, how do we do that?
Ale jak to zrobić?
The best way, in my opinion, is to increase your bowel movements to at least 3 a day.
Najlepszym sposobem w mojej opinii jest zwiększenie ilości wypróżnień do co najmniej 3 dziennie.
Now, that might seem excessive to most people, but especially if you have any type of health problem, this is a vital, important part of being a healthy human being.
Teraz to może wydawać się nadmierne dla większości ludzi, ale szczególnie jeśli masz jakikolwiek rodzaj problemu zdrowotnego. Jest to istotna, ważna część bycia zdrowym człowiekiem.
And so how do we do that?
A więc jak to zrobić? Cóż, najbardziej podstawowe sposoby to zwiększenie naszego nawodnienia.
Well, the most basic ways to increase our hydration, increase maybe our fiber intake as well as fermented foods.
Zwiększenie może naszego spożycia błonnika, jak również sfermentowanych pokarmów.
And as we do that, we need to also stimulate our bowels through exercise or walking or stretching.
I jak to robimy? Musimy również stymulować nasze jelita poprzez ćwiczenia lub spacery lub rozciąganie.
Some sort of movement will help to get the bowels moving.
Jakiś rodzaj ruchu pomoże rozruszać jelita.
Some other easier ways for people who don't want to eat that many vegetables or fermented foods, you can also use Dr.
Niektóre inne, łatwiejsze sposoby dla ludzi, którzy nie chcą jeść tyle warzyw lub sfermentowanych pokarmów, można również użyć kapsułek witalnych dr Jennifer Daniels.
Jennifer Daniels' Vitality Capsules. You take one a day and increase until you're having 3 bowel movements, or you could also do Dr.
Bierzesz jedną dziennie i zwiększasz, aż będziesz miał 3 wypróżnienia.
Schultz's Intestinal Formula number 1 to get the same effect.
Albo możesz też to zrobić z doktora Schulza formułą jelitową numer 1, aby uzyskać ten sam efekt.
Another way to do this is to have a daily water enema.
Innym sposobem na to jest codzienna lewatywa wodna.
I'm a big fan of enemas, and I believe that they help to eliminate a lot of the garbage in our life, and it's an easy way to get our bowels moving.
Jestem wielkim fanem lewatyw i wierzę, że pomagają one wyeliminować wiele śmieci w naszym życiu i jest to łatwy sposób, aby uzyskać ruch w naszych jelitach.
Now, as you do this, you'll notice that overall you just feel better, but I know of one gentleman in particular who is quite famous, who after increasing his bowel movements to 3 a day for a few weeks, noticed that his belly fat basically melted away.
Gdy to zrobisz, zauważysz, że ogólnie czujesz się lepiej. Ale znam jednego pana w szczególności, który jest dość znany, który po zwiększeniu jego wypróżnień do 3 dziennie przez kilka tygodni zauważył, że jego tłuszcz z brzucha w zasadzie rozpłynął się.
A relative of mine also lost quite a bit of weight, and I myself noticed an improvement in my energy and just overall vitality.
Mój krewny również stracił sporo na wadze. A ja sam zauważyłem poprawę w mojej energii i po prostu ogólnej witalności.
So I know that this is a very important step in being a healthy, well-performing human being.
Więc wiem, że jest to bardzo ważny krok w byciu zdrowym, dobrze działającym człowiekiem.
So I hope that this has been a helpful tip for you, and I look forward to visiting with you in the future.
Więc mam nadzieję, że była to pomocna wskazówka dla Ciebie i czekam na spotkanie z Tobą w przyszłości.